Ja nie oglądam telewizji, ja jej po prostu nie potrzebuję. Dlaczego? Ja mam inne ważniejsze rzeczy, ciekawsze, dużo ciekawsze.
Jakie?
Na przykład mogę sobie wyjść na spacer. Rozumiesz?
Pochodzić po lesie i nagrać jakąś głupotę.
Na przykład, choćby, choćby, żeby wyedukować kolejną grupę ludzi.
Mhm.
Tak? Nie marnuję czasu przed telewizorem. Ja powiedziałem kilkanaście lat, o więcej, prawie dwadzieścia lat temu, że my nie będziemy mieć telewizora. Bo po co? Rozumiesz? Telewizor to może monitor, ekran, wyświetlacz, można sobie czasem coś zagrać i tak dalej, ale to nie ma być jakieś bóstwo w domu, tak? Ten telewizor. Bo to jest chore. Po co? Zobacz, program telewizyjny. Jak sama nazwa wskazuje, co robi program telewizyjny?
Programuję.
Programuje. Pierze nam, wam, wasze umysły. Jak oglądacie sobie taki T V N, to wy jesteście zakodowani na to, co mówią w T V N-ie.
O, halo, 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 hola, hola, hola. Jak oglądacie T V P, też jesteście, jesteście zakodowani w drugą stronę.
To jesteście zakodowani na to... Oczywiście, dlatego mówię. Czego byście nie oglądali, to jesteście zakodowani na Republikę.
A już nie daj Bóg, oglądacie Republikę. Mhm.
Wy macie sami myśleć, a nie być podatnym na to, co wam próbują, tą papkę, którą wam wpajają. To o to właśnie chodzi.